Hej, cześć, witam wszystkich przeserdecznie, ja jestem Konieł, a to jest kolejny gameplay, nie, odcinek z kampanii Titanfall. Oczywiście bez zbędnego gadania, jak to było wcześniej, zaczynamy grę. Kolonia. Aha, znów gra w kampanii. Tak, kampanii. Weź sobie ekwipunek, o, mam CQB, okej, dobra. I tam jeszcze odblokowałem, pamiętam, artylerię. Której... CQB. CQB, lol. Nie mogę się doczekać, aż będę mógł robić własne klasy czy coś takiego. Mamy aż 77 sekund. Ha, ja mam tutaj smaczne jedzonko i jeżeli ktoś zgadnie w komentarzu, to jest, piszcie. Nagrodą będzie, uwaga, darmowe powietrze.
Listen up, crew. The good news is we're still alive.
He, he, he.
The majority of our fleet survived the raid with enough fuel to run for another month. According to the tactical computers, the operation was a success, but we cannot continue to trade human lives for fuel.
Okej. Będziemy grać CQB. Gdyż jakoś najbardziej mi się błyskawicznie wystrzeluje, aha.
If anything, we need to recruit more people to our cause wherever we can find them.
Zastanawiam się, czy nie pograć zabójstwem.
Sarah?
2 hours ago, we received this on the distress channel.
Kurczę. Biorę to! Zestaw parkour pozwala dłużej biegać po ścianach lub na nich wisieć. Okej. O matko, nie wiem, czy słyszy...
The origin of the signal is from a sector that isn't populated.
Tak, na pewno słyszycie to.
It's not on any chart.
To ten... A to, co się dzieje w tle, jakaś masakra po prostu totalna.
There is a chance it could be an IMC trap.
Takie...
That's why we're sending you to check it out first. But if these guys are homesteaders and we help them out, they might join our cause.
A, no. Okej. A więc...
Good luck, pilots.
Gramy kampanię.
Signing off.
Czekamy jeszcze 15 sekund tylko. Dobra, o kurczę, sorry, przepraszam. O, jeszcze raz, sorry, okej. 3, 2, 1. Wow! <laughs> Wow, na tej mapie nie grałem. Z pewnością jest fajna. No to kampania to jest po prostu takie przechodzenie mapy. Takie dziwne trochę. Dobra, ale nie, <laughs> ważne. Jestem ciekawy. Ruch oporu obiera sygnał alarmowy dla mieszkańców planety i rusza na ratunek. Miltia. Mhm.
Start playback.
Okej. Kolonia. Dobra.
That distress call was 4 hours old. Okay. First squad on the ground.
Denerwuje mnie to, że tutaj nie ma napisów.
They have eyes on the distress signal coordinates.
Będę musiał pogrzebać się, o co chodzi w końcu, bo ja na serio zaczyna to denerwować powoli.
What do you see, 3-2? Anything by the tower?
Nothing. The tower looks abandoned. We got dead colonists in the streets. No sign of the others.
Got it.
O, tak trochę mrocznie, delikatnie.
Pilots, let's find out what the hell happened here. Fan out through the village and we'll meet up by the south gate. Be careful down there.
Dobra, to są nasi. Elegancko to jest wszystko zaaranżowane. Mi się strasznie to podoba. Okej, mam CQB. Już się zaczyna jadka.
O, kurde. Skąd ogień? Wezmę sobie Hamon. Hamon? Jest? Tak, wezmę sobie ten pistolecik. Śmieszny na początek. Gdyż na większy dystans właśnie on się bardziej mi przyda.
Pilot, this is no longer a search and rescue.
Shit, wyniszczenie.
Get ready for a battle of attrition. Kill them all. Bish, access the logs on that distress beacon. I want to know what happened here.
Zapomniałem, Boże, że jakiś onku jestem? Czy jak? Na serio? Lol, w ogóle ja mam jetpack, mogę parkurować z shotgunem. Rolololo. No i już mnie zabili. O, matko. Odrodzenie, szybko. Dobra, więc lecim. Jedziemy. Kurczę. Ja, wow, kurde, i uciekać.
Bish, any progress on tracking the remaining colonists?
O shit.
Picking up an incoming transmission, but it's garbled.
Gdzie on jest?
Give me some time to clean it up.
O shit, kurde. Goddammit. O lol. Chowałem się w krzakach niczym Oj, znalazł mnie. To Prank Smoker. Czekać chwila, moment. Ekwipunek pilota bierzemy zabójca. Dobra.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Dobra, tak będzie lepiej chyba, jak się tak delikatnie oddalę. I am ninja. Nie, żaden, co ja gadam w ogóle jakieś głupoty. Nie ma tu nikogo, myślałem, że to coś jest. Parkeira robię, Parkeira.
Hey, we're barely ahead of the IMC right now, but there's plenty of time left to step it up.
Boston wygra, czak? <laughs> Coś nazywa.
Hey, your Titan will be ready in 60 seconds. Be advised, Titan ready in 30 seconds.
Shadow Granta jakiegoś wziąłem.
Titan ready in 15 seconds.
Elegancko. Ale ich kosze. Yeah. Tamto. Świetnie, Titan jest gotowy, dobra.
Okay, your Titan's prepped for launch. Call it when ready.
O, kurde.
I've decoded an incoming transmission.
O, shit.
Can't quite make it out. Voice only.
Play the transmission.
No i zabił mnie. Tarcza sklepienowa. Aha, dobra. Chciałem jako tytan. A więc mój tytanie. Czekajcie chwilę, coś mi się tam pojawiało.
Bish, clean it up and find out where the remaining colonists went.
Tam jesteś.
Got it.
Yeah.
AI offline. Pilot mode engaged.
No i teraz... Przykro mi. No.
Żal mi was, koledzy, że serio. Ja.
Down.
A, że gość nie wyskoczył, to jego problem. No, to, co, rakiety. O, co to było? Jest jeden. Kolejny we mnie celuje pewnie. Yeah. Double kill. Zabito widmo. Pilot namierza. Goń się. Trafił mnie, cholera. Tu dachy są, także tutaj jest świetny. Jatkę mają ci. Odsłoń, odsłoń mi, odsłoń mi. Cholera. Ja, z piąchy. Chodź tutaj, ty.
Fish, give me a status update.
Niedobry.
Still working on decrypting the full transmission.
Ty.
Here's what I've got.
Dobra, już jakiś gość mi z shotguna. Przytrzymaj, dobra. Oj, przykro mi.
I know that voice. I've heard it somewhere before.
SOS?
I'm gonna run voice analysis. It's gonna take a little more time.
Dobra, już wracam, już wracam, nie karaj mi gro. O, dobra, jestem na górze, to dobrze.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Przecież jak ja będę... Wow. Trzęsiesz się trochę. Żadnego gracza jeszcze nie dziabłem. Dziabłem. Okej, a więc zejdę. Jak się schodzi? E, chyba. Spacja. Kurde, nie, nie zgnieć mnie. Okej.
Sarah, I got a positive ID, but it doesn't make any sense. This guy fell off the radar 15 years ago.
Keep it inactive.
O kurde.
You're running out of time.
His name's McAllen.
Aj.
He was already a legend when I was just a rookie.
F1, spacja.
Only not on our side.
Ekwipunek pilota biorę sobie CQB.
All right, find out where he's transmitting from. Titan ready in 15 seconds.
Mutagen. O Boże, znowu ten gość. Nie. Wezmę sobie szczelta.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
A to jest mój, dobra.
We're looking real good, team. Short of a miracle for the IMC, there's no way we're losing this fight.
O kurde. Zaraz zginę. Ładno. Jeszcze żyję. Trafiłem go i uciekać trzeba. Dobra. Tu mam gościa.
Good job, pilot. We kicked their ass.
Jest zwycięstwo i co teraz ty?
Don't let them get to the evac point. I almost have a fix on the location of the survivors.
Ej, mam czwarty level. Epilog, a więc chcecie uciekać, ale wam się to nie uda.
Sarah, I've pinpointed the source of the transmission. Channel's open.
No, jaki...
To whoever's on this channel, identify yourself.
Never mind who this is. They were tracking you and they found us instead.
Gdzie oni? Aha, tam są.
Damn militia. We didn't want any part of your war, so you brought it to our doorstep?
O, kurde.
Those were civilians getting slaughtered.
We came to answer your distress signal.
Mój tytanie do mnie.
I repeat, identify yourself.
Już zaczynamy strzelać.
James McAllen, former of the IMC.
Przegiąłeś, ziom.
You want to help? You come and get me.
Strzelam ci.
I have a lot of survivors here that need an evac.
Hold on, I'm getting IMC command on this frequency.
Peszek.
You should have stayed gone, McAllen.
Okej, gość padł.
Graves, you're still on the wrong side, aren't you?
Nie pozwól wrogom uciec. Jasne, że nie pozwolę.
We're soldiers, man.
Macie tutaj.
You're dreaming if you think you can sit it out.
Dobra, uciekli.
I'm awake now, you son of a bitch.
Son of a bitch. Lol. Okej, <laughs> dobra. Trzeba. I wygrałem. <laughs> Okej. Ile mam punktów nazbrałem? Nazbrałem. Lol. Nie mam pojęcia do tego. Punkty wyniszczenia. 25 punktów przy wyniszczenia. No to nie wiem, co to zaznaczy za bardzo. No, jako że minęło dopiero 10 minut. Tylko. Więc zrobię... Wow. Co odblokowałem? Przyjemne wyzwania. O, wyzwania. Świetnie, że wyzwania są super. One dodają dużo punktów, mnóstwo. To. Dobra, ekwipunek.
Listen up, crew. We don't have much time.
Dobra.
The surviving colonists have fallen back to the cliffs overlooking the colony.
Robimy jeszcze jedną misję, ponieważ gierka jest świetna.
They're hiding in some hills around a large shipwreck.
Uwaga, awansowałem cięcie właśnie teraz.
Sarah's gonna fill you in on the details.
Okej, koniec cięcia. Jestem znowu. A macie tutaj właśnie ładowanie. Magiczne kółeczko się obraca w prawą stronę. W lewo, w prawą stronę. Dobra. W zamian za uratowanie zaprzyjaźnionych kolonistów był oficer bla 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 bla. Wygraliśmy. Przymierzeni i tak dalej. Świetnie.
There he is! Put her down at the edge of the cliff! McAllen! They don't know what they've started. You! Get to the top of that carrier! You got it!
Okej.
Deploy all your forces around this area. We need to buy time for the survivors to escape.
No i świetnie. O, kocham takie mapy.
Fish, I'm gonna transmit some intel from the Odyssey. I'm going in. Stand by.
Takie połączenie pseudo jakby gór. Taki, znaczy gór z takim miasteczkiem. What the
All right, guys, this is a battle of attrition.
Keep the IMC out of McAllen's hair and buy time for the survivors to escape.
Dobra. A czas lecieć do przodu.
Let's move out.
Okej, tam coś jest.
Bish, we're taking orders from this McAllen now?
Tutaj kogoś widziałem gdzieś.
The guy knows the area better than we do, Sarah.
Już lecą pociski w moją stronę.
He's ex-IMC. I don't trust him and neither should you.
I niczym, nieważne.
Maybe, but our tactics are a mess, and he's seen more combat than both of us combined. Don't worry, I'll keep an eye on him.
Cloaka wykorzystałem.
Out.
Kurde. Nikogo tu nie ma? Nie ma, nie ma. Łoż, trochę się wystraszyłem. Jeżeli mam być szczery. Och, kurde. Dobra, zdjął mnie z góry. Szybko respimy się. Wezmę sobie jednak ekwipunek pilota. Nie, będę grał nim. Bo lubię, bo mogę, bo chcę, bo tak. Ha.
Pilot, your Titan will be ready in 2 minutes.
Muszę to iść tam i wziąć bloka. A mogłem... Stamtąd ktoś go strzela.
Hold off the IMC, pilot. We need more time to evacuate the colonists from the mountains around the carrier.
Dobra, kur... Nie żartujcie, że swoi też mogą nas... O, lipa.
We're in the lead. Keep it up, pilot.
Tam Titan spadł. Tytan, nie wiem. Tytan.
Bish, I'm patching you into the Odyssey's flight computer at the black box.
Tytan, ten robot duży spadł.
You have to fire up to start the transmission.
Tam. Boże, ja siedzę cały czas się kółko kręcę.
The better half of this wreck is a scrap heap, Mac.
Tam gdzieś ktoś powinien być.
What's on there? What's so important?
O kurde, zabiłeś mojego pobratymca.
Trust me, you want to take the fight back to the IMC, then you're going to want this data.
Teraz zginiesz.
Stand by while I fire up the reactor.
O, no i ze shotguna zostałem. Ściana ołowiu. No, ale to. Heavy break, biorę CQB. Wolę shotguny. On ma strasznie malutko pocisków. Malutko. Ale właśnie, łożku. Tam widziałem gościa, no właśnie. Biorę to. Boże, już Tytana.
Mac, the Odyssey is coming online. Transfer initiated.
Snajpera potrzebuję, chcę snajperkę w końcu, no jest... O kurde.
Getting schematics for Demeter?
Damn right, Bish. Shut that place down, and the IMC lose their access to the frontier.
Bitch. To był nasz.
That's how we're going to take the fight to them.
Badum. <laughs> O Jezu.
Hey, your Titan's good to go. Call it when ready.
Hello.
Dostałem kopa w... Kopniak z wyskoku. Okej, spadł Tytanie, szybko!
It's on the way. Stand by for Titanfall.
Szybko, chodź tu! Come back. Elegancko. A, matko.
Transferring control to pilot.
Świetnie mi się gra.
We're in the lead. Keep up the good work, pilot.
Ogień krzyżowy. A, nie wyszło mi to bardzo.
We're about halfway to getting McKellen's people out of the surrounding hills.
Uch. Dobra.
Hold off the IMC a little longer, pilot.
Czasami się opłaca strzelać do ludzi. Oczywiście, jeżeli strzelamy... Lepiej strzelać takimi seriami niż ogniem ciągłym, bo jest większa celność, a celność jednak. Jestem strasznie zdziwiony, jednak jest przydatna. No i patrzcie na to teraz, no i w ogóle, no i patrzcie, ile ich tu jest, co ja tu mam zrobić. Boże mój. A kuku, o jak mi przykro, o jak mi przykro, o niechcący, <laughs> hehe. Tarcza mi się skończyła. Ktoś mi zaraz wejdzie na plecy na pewno. O Boże, nie widzę tam tego gościa, a tam jest kolejny tytan, tatan.
Mac, the Odyssey's shaking itself apart. You sure this is gonna work?
Have a little faith, Fish. We're not flying this thing.
O Boże.
She'll hold together for what we need.
Ja.
What we need? McAllen, you're crazy if you think we can take out Demeter.
Gdzie to jest w ogóle punktacja?
The air support there alone is bigger than all the militia fleets combined.
You don't know the half of it.
O, tytan też może kucać.
You don't know the half of it? We've been taking a fight to him every day while you've been hiding out in the sticks.
Świetnie.
Believe me, I'm not...
Oh, damn. This intel is a gold mine, Mac.
Warning, another Titan is attacking you.
But kicking the IMC out of the frontier?
Critical damage.
That's just impossible.
Take evasive action.
Ktoś mi jest na plecach.
Wrong word, Fish. This scenario can work. I know it. And so does Graves.
Yeah? How?
Let's just say that once upon a time, we worked it out together.
No bo oni się będą bali, Boże. Albo robię co chcę. Patrzcie, patrzcie, chodź!
Well done, team. All the survivors escaped and McAllen got the intel.
Haha. O kurde.
Now chase those IMC pilots back to their evac ship.
Pięknie, znowu zwycięstwo. Płakaj się.
Why are we taking orders from this guy, Sarah? Well, he just uploaded more intel than we've grabbed in the past year.
Nie trafiłem go. Ha.
I think we might just have a chance of taking the fight back to the IMC.
No bywa i tak. A, asysta pilota. <laughs> Następny gracz, poprzedni gracz, następny gracz, poprzedni gracz, poprzedni gracz, następny gracz. Ha, ha. O kurcze. Nie, nie, to. Ale on ma fajne coś.
The enemy dropship has arrived. Destroy it before they get away.
Słyszałem o czymś takim, że ma być coś podobnego do Battle jak Battle, tylko tak dla Titanfalla.
Graves once told me we could change the IMC from the inside, but it's only gotten worse.
Myślę, że to będzie fajna nawet opcja.
Call the shot, Mac. Where to next?
Angel City.
A więc zwyciężyliśmy. Uhu. No, dobra, jestem raz, dwa, trzy, czwarty. To nie jest najgorszym wynikiem. Dobra. Koniec. Dzięki wam wszystkim serdecznie za obejrzenie tego odcinka z kampanii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na serio, jeszcze raz serdeczne dzięki, trzymajcie się. Hejos!